Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj food haul, czyli zakupy z Lidla. W Lidlu dawno nie byłam, więc byłam bardzo ciekawa, co tam nowego na półkach. Z chęcią się tam te zakupy zrobiłam. Na te zakupy wydałam takie większe już około stu czterdziestu euro. Najpierw zacznę może od takich rzeczy, bym powiedziała, bardziej chemiczno-kosmetycznych, bo te zakupy są większe, więc je podzielę na kilka partii. Zacznę może od chusteczek. Tu takie są w pudełku czterowarstwowe za dziewięćdziesiąt pięć eurocentów. Ładne opakowania, były różne kolory, takie wzięłam bardziej stonowane. Następnie wzięłam dzisiaj dla mnie nowość, przynajmniej ja, bo, znaczy dla nas, bo ja nigdy nie stosowałam kapsułek do kapsułek, tabletek do zmywarki właśnie z W pięć. Te były troszkę, te były w ogóle najdroższe, bo one kosztowały mm, niecałe sześć euro, sześćdziesiąt tabletek. Jeżeli miałyście, używałyście, to dajcie znać, bo ja tego nigdy jeszcze nie stosowałam, więc nie wiem, jak to się tam będzie sprawdzało. Tutaj wzięłam, wiecie co, znowu ten proszek, co pokazywałam w ostatnim denku gospodarczym, Kuschelweich, to jest Sommerwind. To było, wiecie co, naprawdę niedrogie, bo to tylko trzy i pół euro. Ten proszek mi się bardzo dobrze sprawował, był, ładnie pachniał, wszystko dopierał, no niedrogi, więc mówię, biorę, bo wiecie, nawet ten e, lito, lidlowski był droższy niż to, więc mówię, dobrze, wezmę to jeszcze raz, bo mi się fajnie sprawdził, póki jest. Dalej e, patyczki do uszu musiałam, znaczy do uszu, do kosmetycznych, takie wiecie, no bo głównie to do makijażu używam. osiemdziesiąt dziewięć eurocentów, e, te, wiecie, no kupuję różnie, no nie wiem, jaka, czy jakaś jest różnica między jakością tych produktów. E, no więc wzięłam dzisiaj w Lidlu, natomiast na pewno jest różnica, chodzi o waciki. Wolę na przykład te z Lidla niż te z Aldiego. Nie wiem czemu, te są może troszkę grubsze. Dwa opakowania euro trzydzieści pięć, więc wolę te, jak już tam, to też kupuję właśnie w Lidlu. Worki takie mam do śmieci do łazienki o zapachu lawendowym. One normalnie chyba siedemdziesiąt pięć, a taka mała, miła, mała zniżka, sześćdziesiąt z czymś tam kosztowały dzisiaj. Dalej na promocji była na przecenie dzisiaj takie te spraye do opalania. Ja wiem, że to jest jakby nie ten okres już, znaczy dalej będzie w październiku na urlopie, natomiast ja tam wezmę wtedy inny już, a to kupiłam już na przyszłość, dlatego że to mi się super sprawdzało w tym roku i było jeszcze na promocji. To kosztowało zamiast cztery, zamiast pięciu euro trzy siedemdziesiąt pięć, było jeszcze pięćdziesiąt plus, natomiast stwierdziłam, że wezmę po prostu w przyszłym roku coś kupię w sprayu z innego sklepu tak na próbę, natomiast to nam się fajnie sprawdzało, więc wzięłam już na zapas. Chusteczki do, do takie, wiecie, na mokro toaletowe, trzy opakowania euro osiemdziesiąt pięć. Yy, olejek do, znaczy płyn z olejkiem do zmywania makijażu oczu, dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów, bardzo go lubię, też kupuję zawsze, jestem właśnie w Lidlu. Tutaj wzięłam taką, znaczy dla nas również nowość, to dla chłopaków żel pod prysznic, siedemdziesiąt trzy eurocentów, nie wiem jak to pachnie, po prostu wzięłam pierwszy lepszy, zobaczymy. Dla siebie wzięłam również, bo nigdy też nie stosowałam Scient płynu micelarnego, to euro czterdzieści pięć, tego ile jest? czterysta mililitrów. Również tego nie stosowałam, był tylko jeden rodzaj na półce, więc nie wiem, czy tam jest więcej, czy nie, ale mówię, wezmę coś nowego na próbę.
Dalej wzięłam również, jak jestem zawsze w Lidlu, te zapachy. Dzisiaj mała promocja, dwa siedemdziesiąt pięć sztuka, te są bardzo fajne, naprawdę super, to są najlepsze zapachy, jakie miałam dotychczas do pokoju. Ładnie pachną, intensywnie, super zapach taki świeży bym powiedziała, więc wzięłam dwa. Nie było żadnych nowości, myślałam, że może coś się tam pojawi, ale jednak nie. Więc to odkładam. Dalej wzięłam Domestos kostki do W C cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko teraz wiecie co, nie wiem, czy są dobre, czy nie, bo kiedyś jakieś tam miałam, jedno mi nie pasowało, więc nie wiem, czy to nie był ten. Natomiast no troszeczkę, jak to nie, jak będą średnio tak, jak będą takie, wiecie, no słabe, to tak średnio, dlatego że tutaj jest ich pięć sztuk, więc no nic, no wtedy wiadomo, zużyję, ale nie wiem, czy są dobre, nie, nie pamiętam po prostu, czy to miałam, czy nie miałam, no ale mówię, wezmę, wezmę, bo jest duża promocja, więc no wzięłam, kupiłam, będę testowała. Tutaj z Esmary była taka koszula muślinowa z siedmiu euro na pięć, były to jeszcze kolory niebieskie i białe, natomiast białych nie było w ogóle, były już takie, to nie był taki, to był kobaltowy, ale stwierdziłam, że wezmę sobie czterdziestkę taką luźniejszą, do jakichś takich spodni, spodni luźnych czy coś. Też tak czarnego za bardzo nie bardzo lubię, ale stwierdziłam, że tak może do czarnych spodni takich materiałów może będzie właśnie lepiej czarny niż takie zwykłe, czy taki po prostu niebieski, bo po prostu będzie lepiej pasowało, więc mówię, dobra, jak coś to oddam, bo będę niedługo również koło Lidla tego, więc to też nie jest jakiś problem. Aha, i tutaj jeszcze wzięłam kwiatek, euro dziewięćdziesiąt dziewięć, taki, no dosyć ładny, taki, wiecie co, gęsty, bo tamty już mi jeden padł, więc mówię, to już sobie coś nowego dam. I były bardzo ładne wrzosy, niedrogie, natomiast no tak stwierdziłam, że może że tak za wcześnie na te wrzosy, ale bardzo ładne były i nie były drogie, po trzy euro. Ale to myślę, że to później sobie wrzosy właśnie mm, zasadzę przed domem, bo lubię wrzosy, natomiast chyba jeszcze trochę za wcześnie. No dobrze, aha, i jeszcze kupiłam ziemię, też również była taka niby, ale jakaś taka jesienna za tam chyba dwa i pół euro, dziesięć, dziesięć litrów chyba, więc też ta ziemia była niedroga, więc też się opłacało. No dobrze, a teraz pokazuję kolejne już zakupy. Więc dalej tak, mleko migdałowe bio, takie bez cukru, bez cukru, normalnie euro trzydzieści pięć, natomiast ja było z, z, z tą, z lidlowską apką, taniej było euro dwadzieścia, więc to w ogóle to z tą apką się opłacało, bo tam wiele produktów po prostu było, wiecie co, o wiele taniej, więc tą apkę, nie wiem czy to w Polsce działa, czy na pewno, ale w Niemczech to się na pewno naprawdę sprawdza, tam odejmuje, no tak myślę, że około trzech euro mi odjęło się od tego rachunku, więc z apką było taniej. Mleko bio euro trzydzieści pięć. Tu kupiłam dwa Powerade'y dla syna po euro bez centa. On tam lubi sobie wziąć na mecz czy coś takiego, więc mu czasem kupię właśnie. Bio oliwa normalnie siedem euro, z apką chyba sześć pięćdziesiąt czy coś takiego, sześć czterdzieści, jakoś tak taniej też było. Tutaj mam takie oliwki, bardzo słone w oliwie, euro czterdzieści pięć, bardzo je lubię. Jeszcze mąż też zresztą, więc kupiłam dwa opakowania, bo jeszcze tam mam jakieś jedno opakowanie. Dalej trochę takich, wiecie co, aha, dżem.
Marm, to jest brzoskwiniowy. Natomiast wiecie co, chciałam wziąć z wiśni, ale nie było. Euro dwadzieścia dziewięć, bardzo, bo to jest duża zawartość owoców w ogóle w składzie, więc ten kupuję najczęściej, te właśnie dżemy. Dalej wzięłam serek Milbona, taki bio, on jest bardzo dobry, euro czterdzieści pięć. Najtańszy nie jest, powiem, dwieście gramów, natomiast znowu z apką było taniej, bo euro tylko dziesięć. Wzięłam dwa, bo jeszcze tam jeszcze wzięłam inne, nie bio, więc chcę tak, wiecie co, po kolei zużyć. Tu taki wzięłam jakby twardy, taki zmielony, euro trzydzieści dziewięć, tutaj jest tego pół kilo. Powiem Wam, że taki fajny przepis znalazłam ostatnio, taki ala serniczek pieczony. Właśnie to jajka plus butnie albo mąka, można dać owoce, ale nie trzeba, trochę mm, proszku do pieczenia. Powiem, że fajny taki serniczek wychodzi. Czy na śniadanie, czy na kolację, czy na deser, więc teraz robię to bardzo często, więc do tego kupuję teraz takie często serki, czy w Aldim, teraz właśnie wzięłam w Lidlu. Tu wzięłam mini mozzarella bufala, euro osiemdziesiąt na promocji. Trochę wędlin. Taka wędlina z indyka? Nie, ona jest z kurczaka, euro dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia pięć gramów. Tu bio, taka ala, bym powiedziała, taka pieczeń, że tak powiem. dwa dwadzieścia dziewięć to kosztowało, to bardziej dla męża, osiemdziesiąt gramów. Salami z pieprzem dwa dwadzieścia dziewięć, sto dwadzieścia pięć gramowe, to jest dosyć spore. To właśnie do pizzy najczęściej, czy tam wiecie co, do jajecznicy chłopakom zużywam, więc to raczej zawsze kupuję właśnie takie salami. To bardzo powiem Wam lubię, to jest też dosyć dobre. To było za dwa czterdzieści dziewięć, tylko tego jest chyba jakoś więcej. A nie, sto pięćdziesiąt gramów, ale to jest dobre, to polecam. I far... Nie, wiecie co? Nie, inaczej. Ta kosztowała dwa dziewiętnaście, a ta dwadzieścia dziewięć, bo to była jakaś farmerska, trochę droższa, więc to też jest bardzo dobre. I drożdże jedne piętnaście eurocentów. Tu dalej mamy jajka trzy trzydzieści dziewięć, opakowanie bio. Wziąłem również te płatki owsiane osiemdziesiąt pięć eurocentów. Też kupuję teraz tego dużo, znaczy często, dużo. No często, dlatego że teraz znowu taki mam przepis też fajny, na coś, coś słodkiego chcę, to robię dla, dla siebie i dla właśnie chłopaków takie muffinki z płatków owsianych, bardzo dobre zresztą. I to smakują naprawdę z bananami, więc teraz też będę to pewnie jutro robiła, bo mam dużo bananów takich, wiecie, przeżółkłych. I do tego właśnie bez mąki używam płatki owsiane. Tutaj mam sól alpejska, ona siedemdziesiąt pięć eurocentów. Chlebek ziarnia, z ziarnami, on był za euro dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mam już taką jeszcze małą bagietkę za sześćdziesiąt dziewięć eurocentów właśnie na kolację. Tu trochę mięsa, więc tak, kupiłam y, dla siebie łosoś na... To jest bio, y, to będzie na obiad. O, chłopaki nie lubią na obiad y, łososia, więc tylko ja sobie tam robię. Tak, wiecie, raz na dwa tygodnie zjem. dwieście gramów to było za siedem euro niecałe. To będę miała na dwa obiady, dlatego że ja do tego sobie jeszcze zrobię, wiecie co, albo pieczone ziemniaki, albo ryż, albo wa- i warzywa pieczone na pewno, więc ym, to półka mi wystarczy jedna. Tu mam taki steki już przyprawiony w razie W, <clears throat> przepraszam, na obiad dla chłopaków. sześćset gramowe to było za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj taki mm, z indyka Piersi trzy pokrojone, pięć dwadzieścia dziewięć pół kilo. To albo nie wiem, zrobię kotlet, albo po prostu coś w sosie zrobię może, właśnie jeszcze nie wiem. I tutaj wzięłam za kilogram pięć dziewięćdziesiąt dziewięć te mm, skrzydełka z kurczaka, czy na obiad, czy do pieczenia będę miała tak na szybko, żeby po prostu coś było na zapas, bo prawie w ogóle mięsa już nie mam właśnie w lodówce, a to zawsze trzeba jakoś przyplanować na zakupach z tym mięsem. Więc tak, to jest ta partia i już wykładam następną, już ostatnią. Na koniec trochę owoców, takich przekąsek. Pomidorki, bardzo słodkie, dwa sześćdziesiąt dziewięć, pół kilo, te są bardzo dobre, więc właśnie takie małe kupuję najczęściej. Pieczarki takie duże, one niecałe dwa euro, czterysta gramowe, to właśnie tak bardziej chyba do sosu, do pizzy czy coś. No zawsze kupuję pieczarki, bo lubię właśnie mieć w lodówce, to zawsze zużyję do czegoś. Ogórek, to jest zwykły ogórek, żaden bio. On był dzisiaj z apką za dziewięćdziesiąt eurocentów, więc normalnie euro tam chyba na promocji, więc dobra cena według mnie. Banany bio, ponieważ te zwykłe były bardzo żółte, te banany bio z apką yy, kosztowały chyba euro sześćdziesiąt, wzięłam cztery sztuki, bo to zawsze mówię, ktoś zawsze zje, czy Tomek, czy coś. Winogrona promocji euro pięćdziesiąt, pół kilo, wzięłam jedne, bo takie było, no takie już są dosyć dojrzałe według mnie, więc mówię, jedno starczy na razie. Marchewka bio kilogram, euro trzydzieści pięć też z apką, więc też całkiem fajna cena. Jeden por sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Ziemniaki bio również z apką były tańsze, chyba euro osiemdziesiąt. Tu dlatego jest dwa kilo. Tam do pieczenia czy coś to będę miała do pracy, bo chłopaki też tak z tymi ziemniakami to średnio. I takie przekąski, więc tak, te ciastka bio, co kupuję, takie mini, one mają około euro pięćdziesiąt, ale z apką euro trzydzieści cztery. Tutaj mam te takie, one są bardzo dobre też z czekoladą, z orzechami. I te drugie są takie jaśniejsze, to są z kakao jeszcze. I bardzo dobre, polecam, bo to nawet do szkoły, czy dla Tomka, czy coś. Tu pojawiła się nowa nowość, daktyle. Tutaj akurat to jest z kokosem. dwa czterdzieści dziewięć, jeszcze była wersja coś z kawą, ale to mówię dla syna może bardziej z kokosem, bo to każdy by sobie zjadł. Wiadomo, to sobie można samemu naszykować, zrobić, natomiast ja, wiecie, też nie mam czasu tak, żeby wszystko samemu przygotować, rozumiem, tam świeże, wiecie, obiady, kolacja, tam jakieś właśnie, czy pieczone muffiny, czy coś, to to tak, ale już takie, że to się po prostu na razie nie bawię, bo na to nie mam czasu, a zawsze jakaś taka dobra opcja, czy właśnie nawet dla syna do szkoły coś słodkiego, żeby było. I tutaj jeszcze mam dwie pary chipsów. Paprykowe euro czterdzieści dziewięć, to takie grubsze, no wzięłam te, bo syn tak tych solonych nie bardzo lubi, więc mówię na weekend czy coś będzie miał, a czy ja nie całą paczkę, też parę zjem, bo też lubię. A tutaj zwykłe takie solone z euro zero dziewięć, też bardzo dobre, to głównie może, czy ja też nie lubię, tylko one są dosyć tłuste. Więc a takie jeszcze o, do tego chipsy i z przekąsek to będzie wszystko, bo teraz wszystko, każdy u nas ogranicza te słodycze, Tomek je mniej, mąż je mniej, ja też je w ogóle o wiele już też mniej. Skończyły się dobre czasy, więc tych słodyczy również teraz mniej kupuję, ale chipsy mówię, no kupię czasami, bo coś tam na weekend, żeby przegryźć, no wiecie, no wiadomo, dobrze coś takiego coś zjeść na weekend, czy właśnie chipsa, czy coś, czy orzeszki jakieś. No nic, bo się za bardzo rozgaduję, moi drodzy, więc tak, to całe moje zakupy, jak wspomniałam, prawie sto czterdzieści euro, tylko w tym jeszcze była duża i mała woda. No tego nie pokazywałam, bo to w sumie bez sensu. No dobrze, dziękuję dzisiaj za, za oglądanie i widzimy się już następnym razem. Pa!